Oho! Widzowie, czy mi już urosła broda? No zresztą nieważne. Nie interesuje mnie broda. Jestem facetem, więc w sumie brodzie mi może nawet lepiej. Nie wiem, golę się przed każdym odcinkiem. No, dobra, tam. Koniec pierdzielenia. Przejdźmy do konkretów. Czyli standardowo pierw do reklamy Twitcha, a potem do odcinka. No więc widzowie, zapraszam gorąco. Już znacie ten link, prawda? Znacie już ten link. I pamiętacie, że w każdy poniedziałek, wtorek i środę są streamy od godzin porannych, czyli około 10-11, do godzin popołudniowych, czyli około 15-16. Czasem są dymy, czasem odwiedza nas Dawid Czech, także generalnie jest co robić. I dziś też będzie co robić, bo dziś kolejny odcinek Super Duper Story, do którego zapraszania, do którego oglądania was zapraszam.
Zwycięstwo! Dostałam tytuł Królowej Piękności.
Jesteś zwycięzcą!
<clears throat> Zwycięstwo, widzowie! Mamy w końcu ładnego bohatera w prawdziwej historii, znaczy Super Duper Story. W każdym razie tutaj tak zasługuje na medal.
Tak się cieszę, że stoję tu przed publicznością, tu przed publicznością.
I to nie byle jaką publicznością. Stoisz przede mną i przed moimi widzami. My cię widzimy.
Co jest nie tak z moimi rękoma? Są ogromne i owłosione.
Ona ewoluuje.
Co jest nie tak z moimi rękoma?
Stanowski! Stanowski! Stanowski!
Dlaczego sukienka pęka w szwach?
Cycki! Cycki! Przepraszam, widzowie, poniosło mnie.
Popędziłam do lustra w garderobie. Mam jabłko Adama, a moja twarz jest cała pokryta zarostem.
No co? Może jestem dziewczynką?
W odbiciu pojawił się gigantyczny mężczyzna.
A już się bałem, że gigantyczny kuta.
Wtedy się obudziłam i od razu pobiegłam do lustra.
Teraz pojawi się kuta.
Czy to tylko moje wyobrażenia, czy naprawdę jestem coraz większa?
O nie! Ludzie rosną! Monka S! Jak człowiek może rosnąć?
Czekałam na wyniki castingu w konkursie piękności i stałam się bardzo niespokojna.
No co jak co, ale przyznać trzeba jedno. Nawet ładna ta bohaterka. Nawet wyszła animatorowi.
Co to jest? Przyjrzałam się bliżej i zobaczyłam czarne włosy na podbródku. Ugh.
Kut, kut. Dobra, już przestaję, Boże.
Wtedy moja mama zapukała do drzwi. Wycięłam pensetę i to wyrwałam. Wycięłam pensetę i to wyrwałam.
O, ja dupę, jak sprawnie! Zazdroszczę. Ja muszę pół godziny jeździć maszynką po brodzie, a praktycznie nie mam zarostu. Dodatkowo i tak zawsze zostanie kilka włosków. Możliwe, że jestem po prostu j***any i nie umiem się golić. Jest taka szansa.
Po śniadaniu popędziłam do kosmetologa. Eddie jak zwykle dał mi maseczkę.
No i dobrze, że da, bo przyda ci się. Gdzie tak teraz po ulicach bez maseczki chodzić?
Powiedział też, że moje ciało stało się bardzo wysportowane.
Postanowiłam się popisać. Nawet nie ćwiczę, to tylko właściwe odżywianie. Nawet nie ćwiczę, to tylko właściwe odżywianie.
A tu warto napomknąć, tak dla osób, które nie wierzą, że sama dieta wystarczy, żeby schudnąć, przynajmniej trochę. Jeszcze miesiąc temu ważyłem ponad 88 kg, dziś ważę 85. I to tylko licząc kalorie i mając deficyt kaloryczny. Nawet nie, że jakoś super zdrowo się odżywiałem, po prostu liczyłem kalorie i ich nie przekraczałem. Także widzicie, wystarczy odpowiednio jeść i od razu jesteście fit lovers.
Potem poszłam do kawiarni, gdzie czekał na mnie mój chłopak i przyjaciółki. Po drodze otrzymałam wiadomość. Wyniki konkursu. Miałam zamiar to otworzyć, kiedy padł mój telefon.
Kto normalny wychodzi z domu z rozładowanym telefonem? Kto?
Przyjaciółki i chłopak również chcieli wiedzieć, czy jestem uczestniczką. W końcu telefon się włączył i... Tak, dostałam się!
Brawo ty!
Brawo ja!
Mój chłopak Mick powiedział, że zawsze był dumny z tego, że spotykał się z najpiękniejszą dziewczyną w szkole.
Spotkał się z twoją matką? Czy to przypadkiem nie był twój chłopak?
To oczywiste, że wielu chłopaków do mnie podbijało.
A ta wciąż myśli, że mówimy o niej. Niesamowite.
Ale Lisa i Ann siedziały z niemrawymi minami. Ann powiedziała, że boją się, że nie zdadzą najbliższego testu i nie są teraz w nastroju do zabawy. Że boją się, że nie zdadzą najbliższego testu.
A mogłyście brać przykład z koleżanki i się ładnie ubrać. Wtedy wszystko zdacie, jeżeli waszym profesorem jest facet.
Hej, mam tu święto, jaki test? Lisa zaczęła. Ona i Ann tak się martwiły, że nawet zaczęły brać tabletki uspokajające.
Inum.
I zaproponowała, żebym ich spróbowała. Okej, daj mi. Też byłam zdenerwowana przed konkursem i uznałam, że to mogłoby się przydać.
Teraz tylko poczekać, aż tableteczka G zadziała, a potem szybka wymiana nerki z iPhone'a.
Następnego ranka obudziłam się z opuchniętą twarzą. Otworzyłam oczy i poszłam do lustra i nagle... Co jest ze mną nie tak? Włosy na moim podbródku? I to nie tylko jeden, było ich już około 50. Było ich już około 50.
Jakim cudem ona tak szybko policzyła, ile ma włosów na brodzie?
Wygląda to jak zarost, tak jak u Mika. Chwyciłam pensetę i zaczęłam wyrywać włoski.
Weź sobie brodę całą obetnij, szybciej będzie. W sensie tak nożem, tak.
Czy ktoś mnie przeklął?
Prawdopodobnie moi widzowie i też nieświadomie ja, jakby przepraszam.
Pospieszyłam do mojego kosmetologa. Byłam wściekła. Wpadłam do jego gabinetu i zrobiłam scenę.
Pierw to zrobiłaś strasznie dziwną pozycję. To wygląda, jakbyś go chciała do czegoś zachęcić, a niekoniecznie zrobić mu krzywdę.
Był zaskoczony i zaczął mnie zapewniać, że nie zrobił mi nic złego. Klientce to się nie podobało. Eddie próbował ją zatrzymać, ale nawet się nie odwróciła.
Może dlatego się nie odwróciła, bo on się przed nią przeteleportował, w sensie on stał przed nią, więc jak miała się odwrócić, jak ona szła do przodu, a on stał przed nią.
Wykopał mnie i nakrzyczał na mnie, żebym nie wracała. Może nie powinnam była na niego wrzeszczeć. Chodziłam do niego przez te wszystkie lata, ale co jest ze mną nie tak?
Biblet powiedziałbym ci, ale nie chcę, żebyś była jeszcze smutniejsza.
Może to z powodu pigułek, które dały mi Lisa i Ann. Od dawna podejrzewałam, że moje przyjaciółki są zazdrosne o mnie i moją urodę.
To na chuj brałaś te pigułki, nawet nie wiedziałaś, co to jest.
Pozwoliłam przyznać się dziewczynom do wszystkiego. Po cichu usiadłam naprzeciwko i zdjęłam kaptur. Powiedziałam, że zarost jest z powodu ich cholernych środków uspokajających i poprosiłam, aby nie patrzyły na mnie w ten sposób. Dziewczyny od razu zaczęły wymyślać wymówki, ale ja im nie wierzyłam. Ale Co jest nie tak z moim głosem?
Ona serio ewoluuje. Pokémon!
Odchrząknęłam, ale mój głos wciąż był głęboki, jak faceta.
Jak co faceta? Co facet ma głębokiego?
Ukradłam tacie maszynkę do golenia z łazienki i ogoliłam mój zarost. Skóra stała się gładka i trochę się uspokoiłam. Poszłam do łóżka w nadziei, że rano wszystko zniknie.
Generalnie tak to działa, że jak się ogolisz, no to włosy odrastają. Tak tylko jakby co mówię.
Rano obudził mnie Mik i nagle poczułam, że po goleniu zarost jest 2 razy większy.
Ale te piguły to musiały jej naprawdę mocno siąść na banie.
Co jeśli Mik zostawi mnie z powodu tego, jak teraz wyglądam?
Znajdziesz sobie dziewczynę.
Kiedy otworzyłam drzwi, zobaczyłam obrzydzenie na jego twarzy. Mik powiedział, że musi natychmiast wrócić do domu.
Mik, mik.
Zupełnie nie chciałam wychodzić z domu, ale tego dnia miałam test, ale tego dnia miałam test.
To jest na ojcostwo chyba.
Żeby wszystko ukryć, założyłam bluzę z kapturem i najszersze dżinsy. Do widzenia, moje ulubione sukienki.
Do widzenia, cycuszki. Dzień dobry, panie wężyk.
Mik powiedział, że jestem kłamcą, że ukrywałam przed nim swoją brzydotę i tylko udawałam piękną. Próbowałam wyjaśnić, że to było tymczasowe, ale wtedy moi koledzy z klasy zaczęli się z nas śmiać. Dokuczali mi, nazywając mnie brodatą kobietą, która występowała tylko w cyrku.
Przysięgam, że na tyle razy, co byłem w cyrku, nigdy nie widziałem tam brodatej kobiety. Nigdy!
Nauczyciel surowo kazał mi siadać i zdjąć kaptur w klasie. Nie chcę, żeby moi koledzy z klasy znowu się ze mnie śmiali.
Już i tak się śmieją.
Nie mogłam już tego znieść. Wróciłam do domu ze łzami w oczach.
Czy to jest ten dom, widzowie? To są nawet te same jebane pomidory na talerzu w salonie. Wszystko takie samo. Ha! Czyli albo pan policjant zbankrutował, albo sprzedał dom. Innej opcji nie widzę. K***a, pomidory na talerzu w salonie.
Nawet nie próbowałam ukrywać się przed mamą. Teraz to nie ma żadnego sensu. Moja mama była zadziwiająco spokojna i powiedziała, że to tylko hormonalna anomalia.
Spokojnie, to tylko hormonalna anomalie, synku.
Moja mama powiedziała mi, że muszę zrobić test hormonalny, więc poszłyśmy do lekarza. Niech dadzą mi magiczną kroplówkę i ten cały koszmar się skończy. Lekarz wyszedł i powiedział nam, że zamieniam się w chłopca. Zamieniam się w chłopca.
Mówiłem, ostrzegałem od samego początku, widzowie. To było po prostu pierwsze stadium Pokemona, teraz ewolucja w drugie.
Stanowski! Stanowski! Stanowski!
Jak to możliwe? Czy wy wszyscy tu zwariowaliście?
Ale to w sumie serio jest możliwe? W sensie, serio coś takiego istnieje? Ja nie wiem, nie znam się, okej? Nie uważałem na biologii. Po prostu ciekawi mnie, czy serio komuś może wyrosnąć penis.
Lekarz wyjaśnił, że jestem interseksualna. Wróciłyśmy do domu, a ja zamknęłam się w swoim pokoju.
Ty całe życie się tylko zamykasz w tym pokoju. Nic byś nie robiła, tylko się zamykała w pokoju.
Potem dostałam SMS-a. Zupełnie zapomniałam, że dzisiaj jest pierwszy etap konkursu piękności. Chciałam się ogolić i położyć na nim jakiś podkład.
Ale potem zdałam sobie sprawę, że nie chcę tego robić do końca życia.
Tymczasem 90% facetów, którzy muszą się golić co 3-4 dni. Sadgę.
Wpadłam do garderoby, gdy konkurs już się zaczął. Był pokaz kostiumów kąpielowych. Ledwo go założyłam. I nagle zdałam sobie sprawę, tak, moje ciało się zmieniło, ale nadal byłam taka sama.
No tak narzekasz, a kratę na brzuchu to masz. Wiesz, ile ja bym dał, żeby mieć kratę na brzuchu, a nie tylko kratę piwa w lodówce? Żartuję, żartuję, widzowie. Nie mogę pić piwa.
Wtedy prowadzący zawołał moje imię, a ja weszłam na scenę ze szczerym uśmiechem. Na początku zostałam nagrodzona brawami, ale potem cała sala zaczęła buczeć z oburzeniem. Prowadzący zatrzymał pokaz. Zapytał mnie, co ja tu robię. Oto ona. Chwila prawdy. Zapytał mnie, co ja tu robię. Oto ona. Chwila prawdy.
Czy chce ktoś mi wytłumaczyć, o chuj chodzi animatorowi w tych historiach? On, robiąc animację postaci, w momencie kiedy postać się nie odzywa, to dla udynamicznienia sytuacji postanowił ponapierdalać jej oczami na lewo i prawo, bo czemu nie? Każdy tak robi, no nie?
Zamarłam na sekundę i przestraszyłam się, ale potem zobaczyłam moich rodziców w tłumie oraz Lisę i Annę. Uśmiechali się do mnie, w przeciwieństwie do wszystkich innych. Te słowa były mi potrzebne i zaczęłam mówić. Kiedyś starałam się być najpiękniejsza, a teraz? A teraz jestem najpiękniejsza. Tak jak my wszyscy. Mam nadzieję, że pewnego dnia ludzie staną się naprawdę wolni i przestaną uganiać się za wątpliwymi ideałami.
Ja ale widzę, tu pojawia się coś mądrego. Nie, nie mogę tego słuchać. Stop, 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 stop. Stop mądrym rzeczom w prawdziwych historiach.
Tak jak kilka dni temu zrobiłam to ja. Tak, moje ciało się zmieniło, ale w środku wciąż jestem taka sama. Po pierwsze, jestem osobą z własnymi marzeniami i celami. I stoję teraz na tej scenie, by udowodnić to sobie i wam.
Dobra, dobra, widzowie, zatrzymajmy się tu. Żebyście nie pomyśleli, że warto wierzyć tym historiom, okej? Wdech i wydech. Już, okej? Nie wierzymy. Wszystko jest fake. Git, lecimy dalej.
Najważniejsze jest, aby nauczyć się kochać siebie. Nie wstydzę się już. Ktoś na sali zaczął mi bić brawo, potem ktoś inny. A teraz prawie wszyscy zaczęli mi klaskać. Szczerze mówiąc, teraz nie obchodziło mnie, co powiedzą. Już wygrałam. Udowodniłam sobie, jak silna i piękna mogłabym być.
W sumie jakby nie patrzeć, to jesteś silna. Jesteś w końcu umięśnionym facetem, no nie?
Śmieszne.
Z zarostem i nieogolonymi męskimi nogami.
Nogi to tam jeszcze pół biedy.
Teraz bardzo chciałam zobaczyć moich rodziców i przyjaciół. Z bliskimi na pewno nie miałam się czego obawiać.
Na pewno plus jest taki, że jak ktoś cię napadnie, to bardziej on będzie miał problemy niż ty.
I nie musiałam niczego udowadniać.
Super duper story. No i co ja mam wam powiedzieć? Musicie popracować nad zakończeniami historii. W sumie to musicie też popracować nad początkiem, nad rozwinięciem, nad fabułą, nad historią, nad postaciami, nad kreską, nad... A wiecie, kto już nie musi pracować? Ja.
Ja już na dzisiaj skończyłem. Oficjalnie uważam ten tydzień za zakończony. Na szczęście dla was, bo dla mnie trochę mniej, coś się kończy i coś się zaczyna. I nie, tym razem nie disa syna, znaczy ja, ale po prostu chodzi o to, że kończy się jeden tydzień, a zaczyna się drugi, a to oznacza kolejne 3 filmy na moim kanale i kolejne 3 live'y na moim Twitchu. Także zapraszam na YouTube'a, na Instagrama, na Twitcha, na Twittera, na Discorda. Wszędzie! Trzymajcie się, widzimy się, no nie, zależy czy wpadniecie na streama, czy dopiero na odcinek środowy, ale widzimy się na pewno. Trzymajcie się na razie i po! Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie.